Duma Stolicy kropka p l jesteśmy z Krzysztofem Chrobakiem, trenerem liderującej Pogoni Grodzisk Mazowiecki. Witam panie trenerze.
Witam.
No muszę zapytać o ten mecz, który widzieliśmy wszyscy razem, czyli o spotkanie Polonii z Gryfem. Jak się panu to podobało i dlaczego Polonii nie wyszło znowu?
No dlaczego nie wyszło, to myślę, że to wszyscy widzieli, to wynikało z przebiegu meczu. Polonia siedemdziesiąt minut, no tak można powiedzieć, że jeżeli chodzi o ofensywę, no nie miała pomysłu, nie miała recepty, grała bardzo biernie. Wydaje mi się, że troszkę za małą liczbą zawodników podchodziła do przodu. Zawsze środkowy pomocnik schodził między obrońców i praktycznie tam nie było gry w środku pola. No niewątpliwie to ostatnie dwadzieścia minut zdecydowanie było inne. Tu Polonia zagrała odważniej, wszedł Piotr Kosiorowski, Polonia zwiększyła liczbę zawodników z przodu, wykreowała kilka sytuacji, no i rzut karny. Gdyby ten rzut karny, tutaj zawodnik gdyby trafił, zdobył bramkę, wydaje mi się, że była szansa powalczyć tutaj o zdecydowanie lepszy wynik, no ale niestety tak się ułożyło.
Czyli jesteśmy tutaj zgodni, że, że jednak załamanie poszło w momencie, kiedy ten rzut karny nie poszedł. Strasznie dużo niecelnych, niecelnych zagrań polonistów. To tkwi bardziej w głowach piłkarzy. Jak pan to ze swojego doświadczenia ocenia?
Wydaje mi się, że może tkwić. Wszyscy sobie zdawali sprawę, jaka jest waga tego spotkania, aczkolwiek jeszcze sporo meczów do rozegrania, ale zwycięstwo w dzisiejszym meczu zdecydowanie otwierałoby tutaj troszkę, troszkę szansy ruszenia w górę tabeli. No do tego jeszcze ci najwięksi rywale w walce o utrzymanie wygrali swoje mecze, więc myślę, że to zdecydowanie usztywniło zawodników i spowodowało, że jednak grali bardziej nerwowo, stąd się bierze niedokładność, stąd się bierze większa nerwowość. Myślę, że to jest ta kwestia psychiki w tym momencie.
Ta psychika już może predestynować do tego, żeby Polonię określić najgorszym tym zespołem drugiej ligi w tej chwili?
Nie, nie przypuszczam. Wydaje mi się, że ten zespół potrzebuje po prostu zwycięstwa i, i czasami tak jest. Ja pamiętam taką historię, akurat miałem tą, tą, tą przyjemność przez jakiś czas pracować w Lechu Poznań z pierwszym zespołem, gdzie też zespół miał dołek, nie mógł wygrać meczu. Zespół miał spory potencjał i wszyscy wiedzieliśmy, że właściwie to jest kwestia przełamania się, wygrania jednego meczu. I tak się później okazało, zespół wygrał jeden mecz i, i zdobył Mistrzostwo Polski. Także, także wydaje mi się, że Polonia potrzebuje teraz jak najszybciej zwycięstwa i, i wydaje mi się, że ten zespół jest w stanie jeszcze troszkę punktów tutaj ugrać.
Muszę o pana podwórko zapytać, ponieważ liderująca Pogoń to praktycznie sami poloniści. Jak to się udało tak szybko zebrać tylu chłopaków stąd?
No na pewno jest to troszkę kwestia przypadku, troszkę kwestia wspomnień, że tak powiem, starych znajomości. Natomiast rzeczywiście bardzo szybko ten zespół był jak gdyby tworzony.
Jest sporo zawodników z przeszłością polonijną, no ale ogólnie jest to bardzo sympatyczna grupa zawodników ogólnie do pracy, chętnych do uczenia się, bardzo zdyscyplinowanych, także nie ukrywam, że no, no praca z tą grupą daje mi bardzo dużo satysfakcji.
Nie zapytam o to przewrotnie, czy spotkamy się w trzeciej lidze, ale zapytam, czy, czy awansujecie.
Tego nie wie nikt, znaczy ogólnie zawsze się mówi, że, <laughs> że ktoś już wie, prawda? Powiem tak, będzie ciężko. Raz, że jest baraż, druga rzecz, trzeba wygrać grupę. W tej chwili no, no, taką bardzo mocną pozycję ma Ciechanów i ma dobry zespół, ale nie ukrywam, że, że mamy ten apetyt powalczyć o, o, o prymat w grupie i, i będziemy robili wszystko, żeby, żeby tą swoją grupę wygrać.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo i życzę sukcesów Polonii.